Siemano. Robimy dzisiaj burgerki. Essa. Thank you. O, jaka paka, ty. Panato. Jak to się pięknie wszystko tu robi. O kurwa, ty, przy, przywarło trochę. O mama le. Coś tak dobrze wysmażonego, nie?
Belgijskiego jest nasze.
O, na tego kotleciora, ty. Mamy jakiś inny biały sos?
Majonez.
Szczerze, wydaje mi się, że wygląda na żywo G. Co?
Burgery bardzo dobre. Frytki troszeczkę przypalone, ale burgery super.
Witam, jest siódma trzydzieści i dzisiaj idziemy pierwszy raz samemu na ryby. Dobra, idę. Nie wiem, gdzieś tu znajdę jakiś spocik szybki. Trochę jestem zły na siebie, bo jest zaraz ósma, za dwadzieścia parę minut. Chciałem trochę wcześniej wyjść, ale nie ma tego złego. Idziemy, zobaczymy jakiś spocik. Ale klimat dla jesieniary typowy, co?
W sumie to sobie idę trochę już tym lasem. I jak się idzie samemu, jest tak cicho, to sobie przypominam, że las wydaje dźwięki. Czasem one są takie, takie dziwne, jakby ktoś za tobą chodził. Wiesz, o co chodzi? I to jest takie śmieszne. Jakby ktoś normalnie gdzieś tam cały czas z tyłu się skradał za tobą. Cię śledził. Nie wiem. Całkiem dziwne. Ale spoko taka cisza. Znaczy i tak tu w sumie słychać bicie dzwonów, bo jakoś daleko nie odszedłem, ale to już jest takie miejscowa i taka pora, że raczej ciężko spotkać kogoś innego prócz mnie. Pa jaka wiewióra. O, pierdoliła. Trafiłem ty na parę niepokaźnych pieszych. I mnie zatrzymali w mojej misji znalezienia spota. A, znowu mi zabrali też czas. Dobrze, ryby, ryby zaraz idą ty do roboty i nie będzie co złowić. Dobra, chyba tu się spróbuję coś rzucić. Przyjemny spocik, ale pa w ogóle <laughs> na co będę łapał, brachu. Przecież to jest... Kurde, nie mam jak pokazać, ale no dosłownie jak mój paluch, nie wiem co to za rzeczne potwory tu będę łapał. Jasny gwint, człowieku. Zerwało mi się, rozumiesz? Rozumiesz to? To był ostatni rzut i haczyk zaczepił mi. Nawet tutaj jest jakieś kurwa płótno syf. I człowieku żyłka pękła. Se połowiłem, ty. Ja cię sunę. Dobra, teraz trzeba to odzyskać, ty. O kurwa, ale zimno. Człowieku. Jakiś kawał szmaty. Ludzie już na rowerach jeżdżą, ty, a ja moczę stopy, ty, w rzece, jak jakiś ork.
Mamy, odzyskaliśmy to. Nie ma co, nie ma co śmiecić. Na razie robię odpływ, bo nie ma dobrego spota. Nie znalazłem nic ciekawego. Plus jest trochę wcześnie, ale też się zrobiłem głodny. Przydałoby się coś wrzucić na ruszt. Jesteśmy. Ja sobie wziąłem gofry wytrawne z dorszem. Kawa, Tori pumpkin spice latte. I klasycznie ona tu bierze gofry.
Z szynką i z serem wytrawne.
No. Witam, witam. Uznałem, że będę sobie robił detoks trzydniowy, czyli nie będę jadł przez trzy dni i będę pił tylko wodę. I tak, taki mam obiad przed tym. Tori mi zrobiła. Mhm. Jest kurczacek, ziemniaki i surówka. No, w sumie to już raz robiłem detoks, teraz robię drugi raz i teraz chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać, jak będę nagrywał. Pierwszy dzień praktycznie za mną, jest dwudziesta pierwsza i no mam wrażenie, że jest ciężej, jak było za pierwszym razem. Jestem głodniejszy, ale no zobaczymy. Dzisiaj też byłem na treningu, może to dlatego na siłowni byłem i trochę mam większe ssanie, ale damy radę. Zobaczymy. Na razie nastrój jest taki sześć na dziesięć. Jestem w miarę głodny w sumie, ale nie ma jakiejś tragedii. Dzień drugi w fastingu, głodówki, jak zwał, tak zwał. A ogólnie samopoczucie dużo lepsze, chociaż mamy teraz siedemnastą, no to jeszcze dzień nie dobiegł końca, ale na razie jest spoko, czuję się spoko. Bardziej ży- żywiej jak wczoraj. Wczoraj było jakoś tak słabo. Mm, te poczucie głodu w sumie trochę zniknęło. Wczoraj było chyba większe. E, a tak ogólnie to chyba samopoczucie teraz ocenię siedem na dziesięć. Wczoraj było chyba sześć, więc czuję się lepiej. Nawet może takie w sumie osiem, żyw-, jakoś żywo się czuję, no ale tak jak mówię, jest siedemnasta jeszcze, a wczoraj robiłem to już pod wieczór. Także jeszcze zostało mi parę godzin do końca tego dnia. Do jutra.
Dzień trzeci. Siemano, dzień trzeci fastingu slash głodówki. Jak coś, mam czapkę na głowie tylko dlatego, bo myłem łeb i lepiej tak to wygląda. A podsumowanie, samoocena, samoocena, samopoczucie siedem na dziesięć. Ale no właśnie mam wrażenie, że jestem taki bardziej e, rozkojarzony, jest mi ciężej się trochę skupić. Ale z kolei mam też takie uczucie, że jestem ostry taki, że jestem, no nie wiem, taki czuję się bardziej e, realny ze światem, nie wiem, nie wiem, albo nierealnie właśnie, no nie wiem. A z takich jeszcze odkryć, czy tam wniosków, mm, mam coś takiego, że mm, mniej wody potrzebuję e, względem tych dwóch ostatnich dni, bo wtedy piłem dużo więcej wody, teraz piję jakoś, nie wiem, za cztery litry już teraz wypiłem dopiero, a wtedy piłem więcej. Ogólnie wodę się pije po to, żeby nie czuć tego głodu. No a dzisiaj ten głód do mnie nie przychodzi, na szczęście. Z takich jeszcze wniosków, na pewno pierwszego dnia mega spać mi się chciało i poszedłem spać gdzieś o dwudziestej drugiej trzydzieści. Wczoraj też mnie te zmęczenie złapało, ale poszedłem trochę w, w trzy, później spać, poszedłem gdzieś o dwa cztery. Mm. No i jeszcze takim jednym wnioskiem jest na pewno to, że ciężko mojemu ciału jest wygenerować jakąś energię, żebym się zagrzał. E, co mam na myśli przez to, no po prostu jest mi zimno. Dlatego też jestem ubrany tak w bluzę i w ogóle, w długie dresy, bo moje ciało nie jest w stanie się takie samo zagrzać. E, nie wiem, budzę się i jest mi zimno, nie? Takie właśnie rzeczy. A do zmarzlaków nie należę. No ale to chyba normalne, jeśli twoje ciało tam nie pozyskuje jakichś tłuszczów czy coś, no to będzie mu po prostu zimniej. A, a jak w ogóle nie jesz, no to w ogóle będzie mu zimno. No, e, co, mamy gdzieś osiemnastą. Mm, będę chyba planował pograć sobie na kompie, e, żeby ten czas mi szybciej minął. No bo w sumie nie ukrywam, mam ochotę już coś zjeść. W sensie nie jestem jakiś turbo głodny, że o, bym, ale bym coś zjadł teraz. No nie, ale mam ochotę coś po prostu zjeść, nie? Że po prostu przemielić to gębą, bo mam takie coś, jakbym, nie wiem, tęsknił a, za poczuciem <laughs> mienia czegoś w gębie, nie? No. Także to by było chyba na tyle. E, ja teraz idę pograć sobie na kompie w Gothica trójeczkę.
No a później się widzimy, jak będę już sobie jadł jakąś pewnie szamkę i tam myślał, jak to było. Za godzinkę koniec głodówki i tak przywitujemy następny dzień. Steczki. Niam. dwudziesta czwarta wybiła, więc mogę oficjalnie wrócić do spożywania posiłków i moim pierwszym posiłkiem będzie jakiś kefir naturalny, żeby zadbać o florę bakteryjną. A później wlatuje stek. Patrzcie na to. To są frytki z parmezanem
I czosnkiem, czosnkowym masłem.
i z czosnkowym masłem. Do tego stek z chimichurri. A na to jeszcze mamy aioli. Wow. Tori to sama zrobiła. Mam najlepszą dziewczynę ever.
Weź.
A na deser jeszcze brownie. Uuu, jest grubo. Jestem po jedzeniu. Zjadłem, najadłem się. Brownie też zjadłem i jestem ogólnie mega napchany jeszcze po tym kefirze. Ale ogólnie na plus. Polecam każdemu coś takiego, taką ala głodówkę. Podobno ma to właściwości zdrowotne, no ale nawet polecam z samej takiej nauczenia się dyscypliny i po prostu takiego poczucia i przypomnienia sobie, że i jak mamy codziennie co włożyć do gara, to jesteśmy szczęśliwymi, szczęśliwymi ludźmi. <laughs> No, ja jestem teraz mega już zmulony, zmuliło mnie, więc będę kładł się spać, bo jest koło drugiej. Nara.